Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny w nowym vlogu. Mamy piątek, ja tutaj sobie dopijam kawę, nałożyłam sobie płatki pod oczy, zrobiłam sobie tylko brwi. Powiem Wam szczerze, że dostaję dużo komplementów na temat moich brwi, ale no, na dobrą sprawę lewą brew, lewą moją brew ja mam dosyć mocno wyskubaną. Przez to, że właśnie ta powieka jest tu troszeczkę niżej e, opadnięta, to mm, lubię sobie tak właśnie, jak nie wyskubię troszeczkę bardziej tutaj tego zewnętrznego kącika, to nie jestem w stanie tak ładnie ich wyrysować, chociaż zawsze i tak coś mi nie leży. No i do tego używam cały czas tego samego, czyli cienia albo kredki i mydełko z Claresa. Idę do góry ubierać Antosię do przedszkola. Ogląda sobie jeszcze chwilkę bajkę, ale teraz już jest najwyższa pora, żeby się po prostu ubrać. Nie wiem, wydaje mi się, że w ogóle o tej godzinie jakiś czas temu było dużo jaśniej, ale przychodzą takie no, pogorszenie pogody, przez to właśnie jest no, na pewno, na pewno dużo ciemniej. Dobra, jadę zaprowadzić dziewczyny do szkoły i jak wrócę, zabieram się za nagrywanie testu właśnie tych kosmetyków z H M u. Nie H M u, tylko z Zary, Boże. Dobra, uciekam. A później Wam pokażę moje zamówienie właśnie z bonprix. Dzisiaj mam na sobie e, koszulkę, właśnie założyłam sobie i leginsy. Leginsy, które Wam później pokażę. Ja już zamawiałam jakiś czas temu w bonprix i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli szukacie zarąbistych takich e, mega wygodnych, komfortowych spodni, to te musicie sobie kupić, bo ja jestem z nich po prostu mega zadowolona. Dobra dziewczyny, siemka, ogarnęłam się, słuchajcie, e, zaraz pójdę i pokażę Wam właśnie te ciuchy z bonprix. Pierwsza to jest, słuchajcie, koszulka. To jest koszulka, którą, która bardzo mi się podoba. Ona ma taki, wiecie co, dosyć grubszy materiał. To nie jest takie cieniutkie. A getry, o których mówiłam, to są właśnie te z tymi takimi e, guziczkami. Powiem Wam, że one są rewelacyjne. E, także za chwileczkę, jak ogarnę sobie toaletkę, bo robiłam tutaj test podkładu z Zary, to Wam pokażę moje zamówienie. Dobra, i słuchajcie, jeżeli chodzi, dziewczyny, o moje zamówienie z bonprix, to przede wszystkim zamówiłam sobie taki komplecik, o. E, I do tego kompletu wchodzi, dziewczyny, spódnica, taka trochę tweedowa, bardzo ładna. Z boku ma tutaj taką jakby zakładkę, ale to jest szyte e, i ma takie, o widzicie, gwiazdeczki tutaj. I ta spódniczka jest zasuwana tutaj na ukryty zamek. Dosyć taka krótka, tu ma takie lekkie rozcięcie, ale powiem Wam, że naprawdę zarąbiście to wygląda. I do tego dobrałam sobie Na początku wybrałam samą spódnicę, ale stwierdziłam, dobra, wezmę sobie jeszcze ten e, żakiecik, bo naprawdę fajnie to wygląda i on jest taki dosyć krótki. Tutaj ma kieszonki, nie są to atrapy, co jest bardzo fajne. E, zakończony właśnie takimi srebrnymi guziczkami. Ja mam go w rozmiarze M i powiem Wam, że ten żakiet naprawdę bardzo fajnie leży i bardzo fajnie wygląda zarówno do tej spódnicy, ale i też do jeansów, bo już sobie to mierzyłam, także myślę, że za chwilę Wam pokażę propozycję, jak możecie ten żakiecik nosić. Słuchajcie, bardzo fajna opcja na wiosnę. On jest taki dosyć gruby, nie jest tutaj nic podszywane, obszywane, może to wykończenie takie tutaj powiem Wam na dwa razy, ale sam w sobie żakiet mi się bardzo podoba. Do tego zamówiłam sobie jeszcze berecik. Tak, powiem Wam. Ojejku, powiem Wam, że beretu ja nigdy nie nosiłam, ale mam wizję, żeby zrobić właśnie jakąś fajną rolkę w stylu paryskim i tak dalej, więc zamówiłam sobie również taki berecik. Na stronie bonprix powiem Wam, że jest spory wybór, jeżeli chodzi o berety, ale ja chciałam coś czarnego i wiecie co, ja nigdy no nie nosiłam beretu, nie wiem jak za bardzo to nosi, ale ładnie mi w tych, popatrzcie, o, w takich włosach pokręconych, fajnie to wygląda, coś takiego innego. E, I bardzo jest taki przyjemny i powiem Wam, że spokojnie go zaciągniecie tak troszkę niżej na głowę, na uszy nawet trochę, także to. No i trzecią rzeczą, którą sobie zamówiłam, to jest najzwyklejsza biała bluzka z długim rękawem, e, z golfikiem. Właśnie ona bardzo fajnie wygląda do tego żakietu. Brakowało mi takiego ciucha, słuchajcie, w garderobie. To jest totalnie taki uniwersalny ciuch, który możecie na dobrą sprawę do wszystkiego założyć. Bardzo fajny materiał, bo tutaj mamy, dziewczyny, samą bawełnę, z tego co sobie dobrze kojarzę i naprawdę jest to fajne. Także zaraz to wszystko zarzucę na siebie i pokażę Wam, aczkolwiek nie będę dzisiaj zakładać tego golfu już, bo jestem wymalowana i nie chciałabym go ubrudzić, ale na Instagramie serdecznie Was zapraszam na mojego Instagrama, bo zrobię właśnie rolki różne z tymi ciuchami. Ale pokażę Wam jeszcze tutaj, jak można właśnie ten żakiet fajnie wystylizować z innymi ciuchami, a nie tylko z tą spódnicą. Dobra dziewczyny, pokażę Wam na szybko właśnie, jak te ciuchy wyglądają. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą koszulkę, to ona, zobaczcie, ma taki troszeczkę dłuższy rękaw. Tutaj mamy naklejkę, to jest taka jakby naklejka, mam nadzieję, że po praniu nic się z tym nie będzie działo.
No i tak sobie pomyślałam właśnie, że do tej koszulki, właśnie ta koszulka będzie bardzo fajnie wyglądała do tych leginsów też z bonprix, które e, robiłam, zamówienie chyba takie ostatnie. E, one są takie dosyć wysokie, naprawdę bardzo fajnie leżą. Bardzo mi się podoba w nich e, te takie właśnie detale typu te srebrne guziczki. Tutaj mamy też takie e, bardziej, powiedziałabym, profilowane szycie. Niesamowicie wygodne i komfortowe. To nie jest taki materiał typowo leginsowy, cieniutki, tylko raczej coś takiego jak skinny. I zobaczcie, jak fajnie wygląda do tej koszulki i ten rękaw, przez to, że nie jest taki strasznie krótki, to wygląda naprawdę fajnie. Ja sobie zestawiłam to akurat z botkami ze Stili. Zarzucę sobie na to tutaj jeszcze ten żakiecik, właśnie pokazać Wam, jak to wygląda. I zobaczcie, dziewczyny, jak to bardzo ładnie wygląda. Powiem Wam, że bardzo podoba mi się długość tego żakieciku, bo ona jest taka dosyć krótka, nie zachodzi na tyłek, ale też nie jest bardzo krótka. I to szycie, mam wrażenie, że tutaj tak idzie troszeczkę do dołu. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. E, zarówno właśnie do tego, popatrzcie, tak na czarno, taka elegancka stylówka i do tego zarzucona właśnie, zarzucony właśnie ten żakiet. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba i też długość rękawów, ona nie jest taka bardzo krótka. Dla zainteresowanych ja mam rozmiar tego żakietu trzydzieści osiem. Świetnie to wygląda. Bo powiem Wam szczerze, że tak się obawiałam, czy ja będę w tym chodzić, ale bardzo mi się to podoba. Podejrzewam, że do jeansów to też będzie świetnie wyglądać. Zarzucę sobie ten berecik i powiem Wam, że w tym bereciku to naprawdę bym chodziła, bo jest naprawdę taki mega stylowy. Może akurat właśnie przy moich czarnych ten beret tutaj jest taki e, mało widoczny. Muszę go po prostu ogarnąć. Jak najlepiej on będzie wyglądał, słuchajcie, e, na moich włosach, ale powiem Wam, że to jest takie naprawdę bardzo stylowe. Myślę, że fajnie to wygląda. Czekajcie, odwrócę może kamerkę, żeby pokazać Wam właśnie, jak ten berecik wygląda na mnie normalnie na czarnych włosach. Same dziewczyny, zobaczcie, że ten beret naprawdę bardzo ładnie wygląda. Powiem Wam szczerze, że e, ja ogólnie czapki noszę bez żadnego problemu, ale ten berecik mi się niesamowicie podoba. Spokojnie mogę go zaciągnąć, słuchajcie, na uszy. Jest bardzo milutki, przyjemny i całą robotę robią, słuchajcie, tutaj tak się zastanawiam. Nie, tego się nie da ściągnąć, to jest tak jakby wszyte, ale bardzo mi się podoba. No, powiem Wam, jak taka paryżanka, nie? Dajcie znać, co myślicie. Ale jeszcze zarzucę, o, tak wygląda właśnie ten żakiecik. Naprawdę super. Niesamowicie mi się podoba ten wzór, ten motyw jest naprawdę super. Ale jeszcze zarzucę sobie tą spódniczkę, żeby Wam właśnie pokazać, jak ona wygląda.
Tak wygląda właśnie ta spódniczka. Zobaczcie, naprawdę bardzo mi się podoba. E, czytając opinię, słyszałam, że nie jest w ogóle taka jakby elastyczna, rozciągliwa, wzię-, więc wzięłam sobie trzydziestkę ósemkę, e, żeby się w biodra spokojnie, e, zmieścić. Nie brałam rozmiaru wyżej niż noszę. Kierowałam się właśnie tym, co tam dziewczyny piszą w komentarzach. Ja mam spódniczkę w rozmiarze trzydzieści osiem i słuchajcie, naprawdę powiem Wam szczerze, że bardzo ładnie ona wygląda. Tutaj, e, całą robotę robi tak jakby, widzicie, e, ten tutaj taki jakby szew, przez co mamy tutaj tak ładnie, e, nogę pokazaną. I wybrałam sobie właśnie tą spódniczkę z tego względu, że ostatnio się polubiałam z taką, e, z tego typu ciuchem, czyli krótka spódnica właśnie do tych, słuchajcie, kozaków ze styli. Uważam, że one są niesamowicie komfortowe i wygodne. E, I jeszcze zarzucę właśnie ten żakiet na siebie, żeby Wam właśnie pokazać, jak to wygląda. No i słuchajcie, tak to wygląda całość, taki komplecik, zestawik. Myślę, że powiem Wam tak, niby, e, takie oczywiste, jakaś garsonka i tego typu, ale to naprawdę jest tak fajnie zrobione i tak fajnie uszyte, że to absolutnie nie jest w żaden sposób jakieś, nie wiem, przestarzałe. Bardzo mi się podoba ten zestaw i na pewno będę w nim chodzić, zarówno w żakiet, w tym, w tym takim jakby żakieciku solo, ale też w zestawie. I właśnie mam jeszcze tą białą bluzkę, ten półgolfik, e, do, do tej całej stylówki i myślę, że z golfikiem też będzie tu super wyglądać, ale tak jak mówię, jestem wymalowana, więc nie chcę tutaj tego zakłócać, ale powiem Wam, że bardzo mi się podoba ten komplet. Zobaczcie, takie no coś zupełnie innego, w zależności od tego, czy chcemy bardziej na elegancko. Mi się bardzo podoba ten, ten outfit i na pewno będę w nim śmigać. Także dziewczyny, powiem Wam, że możecie oczywiście kupić to osobno albo w zestawie, także jak najbardziej. Dziewczyny, ja w ogóle skorzystałam z mm, promocji, bo pierwszego stycznia, dziewczyny, była minus dwadzieścia procent z kodem PARTY. Dodatkowo też jak się do-, dołączycie do klubu bonprix, macie super rabaty, więc też Was zachęcam i ogólnie bardzo często są różne właśnie wrzucone kody rabatowe, więc możecie się zarejestrować w bonprix, dokup-, zamówić sobie, e, fajne rzeczy na próbowanie, te, te kolekcje takie basicowe. Powiem Wam, że, że świetnie się naprawdę sprawdzają, ale ta stylówka mega mi się podoba, naprawdę. Dobra dziewczyny, jadę, <coughs> o Jezu, jadę po Antosie. E, powiem Wam, że w końcu słońce wyszło. Normalnie aż się chce żyć. Jak przyjadę do domu, jadę, e, odesłać mikrofon, wiecie, bo E, już pisałam do tego sprzedawcy na Allegro właśnie, gdzie kupowałam ten mikrofon, czy mają w swojej ofercie mikrofon taki właśnie e, do tego tradycyjnego wejścia e, iPhone'owego. Tak mają, więc już słuchajcie, przedwczoraj kupiłam i czy wczoraj przecież, wczoraj, wczoraj kupowałam i już dzisiaj, słuchajcie, mam w paczkomacie do odebrania, więc ten idę zwrócić, odesłać im, a sobie odbiorę ten prawidłowy. <clears throat> I coś chciałam mówić. Chciałam mówić, że tak, dzwoniłam do dentysty, niestety nie ma żadnych terminów, dopiero końcem lutego, chyba że przyjadę i będę pytać się i prosić lekarza właśnie, albo doczekam do tego dwudziestego, mając nadzieję, że ten ząb mi się bardziej nie ukruszy. Ale szczerze to mało teraz jem tą lewą stroną, żeby właśnie go nie naruszyć. E, także tak, jedziemy. Dziewczyny, jesteśmy w domu, wróciliśmy niedawno z zakupów. Ja planowałam jeszcze nagrać dla Was rolkę z nowymi, z pomadkami i kredkami z Eveline z serii Variette, ale pojechaliśmy do sklepu i tak jakoś po prostu zleciało. E, tak wygląda moja toaletka, totalny banjaj. Słuchajcie, muszę tutaj siąść i ogarnąć, bo jak skończyłam rano nagrywać, to tak zostawiłam. Poszłam robić do kuchni i tak o, zleciało. Dobra, słuchajcie, wykończyłam ten puder Znam. To jest właśnie ten, o którym Wam wiele razy mówiłam. O tym wysokim stopniu mikronizacji. Możecie sobie zrobić screena. To jest chyba moje czwarte albo piąte opakowanie. Jak będzie na promocji w Rossmannie, będę go kupować. I wykończyłam jeszcze hydrożelowe płatki od marki Heimish. To są te płatki z wodą z róży z damasceńskiej. Przefantastyczne one były, także muszę to wyrzucić. Tak wygląda, dziewczyny, wyglądają te organizery, co sobie zamówiłam z Temu i muszę Wam powiedzieć, że będę sobie jeszcze chciała tutaj zamówić takie, albo ta, z taką szufladką. Widziałam na Temu bardzo dużo jest takich organizerów i powiem Wam, że naprawdę po bardzo fajnej cenie, także sobie siądę później i zamówię. Te kosmetyki dzisiaj, tak jak mówiłam, testowałam. Powiem Wam, że ten podkład przepięknie w dalszym ciągu naprawdę wygląda na skórze. Dobra, ja sobie tu tak w międzyczasie to chowam. O, ale chciałam Wam pokazać, bo dzisiaj przyszło mi e, taka mała paczuszka niespodzianka z Eveline, słuchajcie, do stworzenia rolki. E, wiele razy pytałam się Was o te konturówki, to znaczy pytałam. Pytałam się, jakie konturówki polecacie z ogólnie E, takie nudziakowe, czy też kredki do ust i pomadki. I kilka z Was mi kiedyś poleciło właśnie te kredki Variette. Także mam tu trzy kolorki. Dodatkowo do każdej z tych konturówek mamy pomadkę, więc myślę, że może jutro zrobię jakąś fajną rolkę, albo jeszcze dzisiaj, póki mam makijaż, to tam stworzenie rolki z pomadkami to jest raz, dwa. I dostałam jeszcze od Madzi właśnie z Eveline paletkę Mystic Galaxy. Miałam już ją kiedyś, muszę sobie ją otworzyć ponownie i może zrobić jakiś makijaż. Fiolety przepięknie podbijają zieloną tęczówkę oka, więc polecam Wam spróbować. Do tego jeszcze tutaj w tej przesyłce znalazł się puder z serii Flower Garden. Jest to puder rozświetlający i powiem Wam, że jestem jego ciekawa. E, taki krem pod oczy, taki jakby liquid eye pads. To słuchajcie, nakładamy, widzicie, pod oko, czekamy do wchłonięcia, także będę sobie testować. Jedno takie pod choinkę dałam mojej teściowej, także to mgiełka, przepięknie pachnie ta mgiełka. To jest moja druga mgiełka, jedną dałam Lence pod choinkę, ale tą sobie zostawię, bo jest naprawdę bardzo ładnie pachnie. Co tutaj jeszcze było? Eveline, intensywnie ujędrniający olejek do biustu i ciała. Z tego, co ja dobrze przypominam, to marka Eveline ma taki olejek w formie takiego jakby masełka i to świetnie się sprawdzało do demakijażu chyba, o ile sobie dobrze przypominam. I znalazłam tutaj jeszcze taką delikatną piankę rozświetlającą do mycia twarzy z niacynamidem, bananem, także będę sobie dzisiaj to, słuchajcie, testować. Teraz uciekam. Będziemy sobie już siedzieć tutaj w domu spokojnie. Będziemy robić frytki i takie kuleczki ziemniaczane. Na Sylwestrze teraz jak byliśmy, było, były te kulki takie jakby coś w formie frytek, ale przepyszne. Także dzisiaj taki trochę fast food, bo będą frytki, mięso z kebaba i surówka. Ale Jezus, jak mi wytarło nosa od smarkania. No, smarkałam, to wytarł się trochę ten podkład, ale okej. Dobra dziewczyny, ja będę kończyła już dzisiaj tego vloga, taki myślę, że bardzo krótki, ale skupiłam się głównie na tym zamówieniu z bonprix. Powiem Wam szczerze, że ten komplecik naprawdę bardzo mi się podoba i myślę, że lada dzień go po prostu sobie ubiorę, bo planujemy jechać w niedzielę e, zawieźć zaproszenie babci i dziadkowi z okazji Dnia Babci i Dziadka na uroczystość, na występy, bo będzie i Lenka, i Tosia występować, więc e, tak, dobra, ja uciekam, montuję sobie na spokojnie tego vloga, idę robić jedzonko, napić się drinka i będziemy sobie siedzieć. Także trzymajcie się cieplutko i zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama dziewczyny, bo tam częściej pokazuję takie aktualnie na bieżąco po prostu rzeczy. Trzymajcie się, wracamy do... Postaram się tak częściej wrzucać takie krótkie vlogi, coś jak było właśnie na Vlogmasie. Dobra, uciekam. Buziaczki.